Nareszcie dokona się moja zemsta! Tego nie byłbym taki pewny. To jeszcze nie koniec, Zeusie. Zeusie! Powrócił twój syn! Bóg podziemnego świata nie żyje. Wiesz, że chcę się zemścić na Zeusie. Zeusie! Musi być inny sposób. Nie było innego wyjścia. Pandora? Pandoro! Pandora! Pandoro! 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 Nie! Pandoro, nie! Tylko słabi żyją nadzieją. Nie obchodzi mnie los twego dziecka. Nie obchodzi mnie, kim lub czym jesteś. Mówiłem, nie licz na mnie. Byłaś tylko pionkiem, Gajo, niczym więcej. Widzę tylko tego, którego mam zgładzić. Stań do walki! Czas z tym skończyć. Moja zemsta dobiega końca.